Wieża może poruszać się po tych podświetlonych polach. Może pojechać do góry, może pojechać na dół, w lewo oraz w prawo. Może zatrzymać się na dowolnym polu. Gdybyśmy chcieli zbić teraz czarnego pionka, należy wieżą pojechać tutaj, na to pole, a następnie do góry. Można też wieżą pojechać tutaj i następnie w prawo znowu na to pole. Czyli potrzebujemy dwa ruchy, aby wykonać bicie pionka. My sobie wykonamy bicie pionka podjeżdżając tutaj na to pole, zatrzymujemy się wieżą, wieża przemieściła się wykonując pierwszy ruch i teraz wykonujemy drugi ruch wieżą, wjeżdżamy na pole zajmowane przez czarny pionek, pionek wylatuje z szachownicy. W tym przypadku pionek znajduje się w innym miejscu. Wieża może wykonać ruch ponownie do góry lub w bok, o ile pól chce. Aby zbić tego pionka, może wykonać pierwsze posunięcie na to pole, a następnie pojechać na pole zajmowane przez pionek. Jeżeli chcielibyśmy zbić pionka w inny sposób, wtedy wieża może przyjechać tutaj, zatrzymać się na tym polu, a następnie pojechać do góry i zbić tego pionka. My wybierzemy opcję pojechania na pole H sześć, czyli zatrzymujemy się tutaj wieżą. Wieża wykonała pierwszy ruch i w drugim ruchu jedzie na pole zajmowane przez czarny pionek. Pionek zostaje zbity przez wieżę i opuszcza szachownicę. W kolejnym zadaniu wieża znowu może wykonać ruch do góry, a następnie w lewo, zajmując miejsce pionka. My wykonamy ruch inną drogą. Pojedziemy sobie tutaj, zatrzymujemy się. Wieża wykonała pierwszy ruch i teraz pojedziemy na miejsce zajmowane przez pionek. Wieża zajmuje jego miejsce, a pionek wylatuje z szachownicy. W tym zadaniu także wieża może wykonać bicie pionka za pomocą dwóch ruchów. Może pojechać tutaj, a następnie na miejsce pionka, zbijając go, lub pojechać tutaj i w następnym ruchu pojechać w prawo i zbić pionek. My wykonamy ruch do góry. Pierwszy ruch wieża wykonała, zatrzymała się i w drugim posunięciu jedzie i zbija pionek. Pionek wyskakuje za szachownicę.
W tym przypadku pionek znajduje się na dole. Możemy pojechać wieżą w to miejsce i następnie w kolejnym ruchu zbić pionek. Ewentualnie może pojechać wieża na to pole i w drugim posunięciu dostać się na pole zajmowane przez pionek. My wybierzemy opcję, może tą. Jedziemy tutaj, pierwszy ruch wieża wykonała i w drugim posunięciu wjeżdża na miejsce pionka, pionek wylatuje z szachownicy, został zbity. Teraz na planszy pojawiły się pionki z białej drużyny. Wieża może pojechać do góry, ale przez pionek nie może przeskoczyć ani na jego pole najechać, ponieważ ten pionek jest z jej drużyny. Więc może się ruszyć tylko o jedno pole do góry, dojechać do swojego pionka, albo pojechać w lewo lub w prawo. Aby zbić czarny pionek, najszybciej wieża musiałaby się ruszyć na któreś z tych pól tutaj C, D, E lub F, następnie pojechać do góry i w trzecim ruchu zbić czarny pionek. Jest to najszybsza droga. A więc wybierzemy sobie któreś z tych pól i pojedziemy wieżą na przykład na pole E jeden. Wykonaliśmy pierwszy ruch wieżą, następnie podjeżdżamy w drugim ruchu do góry i w trzecim ruchu bijemy czarny pionek. Dla przykładu pokażmy sobie jeszcze inną drogę. Możemy pojechać o troszeczkę dalej, na przykład na C jeden pole, tu się zatrzymać, znowu do góry i bijemy pionek. W trzecim ruchu. A jeszcze raz zobaczmy. A gdybyśmy pojechali tutaj, to byśmy wykonali jeden ruch, kolejny ruch tutaj drugi, trzeci i czwarty, czyli o jeden więcej. Więc najlepszą metodą i najszybszą jest wykonanie ruchu tutaj, tutaj i tutaj. Trzy posunięcia. Zadanie zaliczone. Tu znowu mamy pionki z naszej drużyny, białe pionki i biała wieża. I musimy dojechać do czarnego pionka. Wykonamy to też w trzech posunięciach. Czyli jakbyśmy chcieli ruszyć się tutaj, no to wiadomo, nie przejedziemy przez naszego pionka, nie przeskoczymy, ponieważ wieża nie może przeskakiwać przez pionki. Może wykonać taki ruch, później pojechać w tą stronę i tutaj. Może też niżej zjechać, też w tą stronę i za trzecim ruchem zbić pionek. Zobaczmy, gdybyśmy inną drogą pojechali. Pierwszy ruch, drugi ruch, trzeci ruch, czwarty ruch, cztery ruchy. A więc najkorzystniej, gdy wykonamy trzy ruchy, czyli pojedziemy sobie tutaj, Tutaj i wjeżdżamy na miejsce pionka czarnego, zbijając go. Pionek schodzi z szachownicy, został zbity, a wieża zajmuje jego miejsce. O, tu jest bardzo skomplikowana sytuacja. Gdybyśmy chcieli pojechać tą wieżą pomiędzy naszymi pionkami, tu to i pierwszy ruch, drugi ruch, trzeci ruch, czwarty ruch, piąty ruch. No pokażmy. Pierwszy ruch, drugi ruch, trzeci ruch, czwarty ruch, piąty ruch. Może w tą stronę. Pierwszy ruch, drugi ruch, trzeci ruch. O, zobaczmy. Najszybciej chyba. A w tą stronę pierwszy ruch, drugi ruch, trzeci ruch. Czyli w tą stronę tak samo. Czyli jeżeli chcemy pojechać wieżą, możemy pojechać tędy lub pierwszy ruch, drugi ruch, trzeci ruch. W obydwu przypadkach mamy. My sobie pojedziemy tędy. Wykonujemy pierwszy ruch wieżą, potem wykonujemy drugi ruch wieżą i trzeci ruch. Zbijamy pionek. Tu już jest bardziej skomplikowana sytuacja. Możemy pojechać sobie tutaj. Zobaczmy, do góry, do dołu. Możemy tu, drugi ruch, trzeci ruch, czwarty ruch, piąty, szósty ruch. Strasznie dużo ruchów. Ale gdybyśmy pojechali sobie na przykład tędy, pierwszy ruch, drugi ruch w linii prostej i trzeci ruch. To jest chyba najszybsze wykonanie bicia czarnego pionka. Czyli tak pojedziemy. Pierwszy ruch, drugi ruch i trzeci ruch. Zbijamy pionek. Oj, a teraz chodzi o to, żeby chyba zbić jak najszybciej wszystkie czarne pionki. No to jedziemy, bijemy pierwszy pionek, pojedziemy sobie drugi pionek, trzeci pionek, czwarty pionek, piąty pionek, szósty pionek, siódmy pionek, ósmy pionek, dziewiąty pionek, dziesiąty pionek, jedenasty pionek. Mamy wszystkie pionki zbite. Autor tego zadania chciałby, abyśmy wykonali w czternastu posunięciach zbicie czternastu czarnych pionków, czyli za każdym razem, kiedy się ruszymy, musimy zbić jakiś pionek. Nie możemy zatrzymać się na wolnym polu. No to spróbujmy. No to pojedziemy, bijemy ten pionek, pierwszy ruch wykonany, drugi ruch, następnie tutaj do góry, kolejny pionek, możemy tutaj pojechać i go zbić. Ten musimy zbić. Teraz widzimy tego, możemy go zbić. Jedziemy do kolejnego, którego widzimy. Następnie możemy tego zbić. Następnie tego, tego, tego. Jedziemy do tego, do tego i do tego. Zadanie wykonane. Wszystkie czternaście pionków zostało zbitych.
Kolejne zadanie. Musimy bić każdego pionka po kolei, nie możemy się zatrzymać na wolnym polu, więc pewnie moglibyśmy pojechać w tą stronę, tutaj, lub pojechać tu zbić. Ewentualnie możemy w tą stronę pojechać zbić. No, próbujmy. Może w tą stronę tym razem. Bijemy tego, bijemy tego, bijemy tego i tu już nie możemy żadnego, czyli to nie był dobry kierunek. Będziemy na tym polu kończyć, ponieważ z tego punktu nie można. Mhm. A więc cofnijmy zadanie do początku. No to pojedźmy w tą stronę. Bijemy tego, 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 tego tutaj, tego, tego. O, zjeżdżamy tu, tu. Kolejny pionek, kolejny, kolejny, kolejny i kolejny. I znów się okazuje, że skończyliśmy. Nie możemy bić kolejnego pionka, czyli byśmy wykonali ten ruch tutaj, tutaj i tutaj. Czyli w sumie wykonaliśmy zbicie wszystkich pionków, ale o jeden ruch za dużo. Natomiast jeżeli nie w tą stronę, to co nam zostało? Tego żeśmy zbili, no to teraz zostaje nam rozpoczęcie od tego pionka. No to spróbujmy go. Tu go bijemy, kolejny ten, następny ten, następny ten, następny ten, następny ten, następny ten, następny ten, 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 kolejny zbity i kolejny, i kolejny, i kolejny, i ostatni. I zbiliśmy wszystkie. To zadanie polega na zbiciu siedemnastu pionkach w siedemnastu ruchach. Jest to zadanie bardzo trudne. Dla początkujących graczy praktycznie niemożliwe do wykonania. Ponieważ chcemy zbić siedemnaście pionków, to za każdym ruchem wieża musi zbić jakiś pionek. Nie może zatrzymać się na wolnym polu. Jeżeli zatrzyma się na wolnym polu, będzie to dodatkowy ruch. A więc spróbujemy. Bijemy pierwszy pionek, drugi pionek, trzeci pionek, czwarty pionek, piąty pionek, szósty pionek, siódmy pionek, ósmy pionek, dziewiąty, dziesiąty, jedenasty, dwunasty. Oczywiście trzynasty, czternasty, piętnasty i tutaj już musimy zająć jakieś wolne pole, szesnasty, siedemnasty i osiemnaście ruchów. Czyli nie udało nam się wykonać w siedemnastu ruchach, ponieważ jeden ruch został wykonany na wolne pole. Ale teraz pokażę Wam, jak wykonać jednak siedemnaście ruchów. Więc rozpoczynamy pierwszy pionek, drugi pionek, trzeci pionek, czwarty pionek, piąty pionek, szósty, siódmy, ósmy, dziewiąty, dziesiąty, jedenasty, dwunasty, trzynasty, czternasty, piętnasty, szesnasty i siedemnasty. Zadanie zostało zaliczone.
dwadzieścia jeden pionków należy je zbić w dwudziestu jeden posunięciach. Zadanie jest bardzo trudne. Za pierwszym razem najprawdopodobniej się nie uda, ale należy próbować i za którymś razem na pewno zbijecie wszystkie pionki w dwudziestu jeden posunięciach. Teraz Wam pokażę, jak to wykonać w dwudziestu jeden posunięciach. Uwaga, zaczynamy. Pierwszy pionek, drugi pionek, trzeci pionek, czwarty pionek, piąty pionek, szósty, siódmy ruch i siódmy pionek, ósmy ruch i ósmy pionek, dziewiąty, dziesiąty, jedenasty, dwunasty, trzynasty, czternasty, piętnasty, szesnasty, siedemnasty, osiemnasty, dziewiętnasty, dwudziesty i dwudziesty pierwszy. Zadanie wykonane.